Witam serdecznie tu zgromadzonych i przy odbiornikach. Panie Jezu, poprowadź to rozważanie i bądź w tym wszystkim, abyś przemawiał przede wszystkim do mnie, Panie. Dziękuję Ci. Ty czynisz, Ty już uczyniłeś, Ojcze, powołałeś to miejsce, powołujesz nowe, nowe miejsca, w których lud Boży się gromadzi. Czy my jesteśmy gotowi na to, żeby stanąć w modlitwie, być, trwać, bo ktoś się o to modlił, ale aby trwać to nadal, nadal, bo wielu się zniechęciło, wielu jakby zaczęło uważać, że to wyobrażało sobie inaczej to inne miejsce, ale Ty przydałeś to i Ty zajmiesz się tym. Jeśli my nie będziemy wołać i my nie będziemy wołać o to miejsce, wołać o ludzi, o te miasta, to Ty w Słowie Bożym powiedziałeś, że znajdziesz, pobudzisz kamienie, które staną na tym miejscu i będą wołać. Ja Ci dziękuję. Dziękuję, że kolejny raz chodzi o modlitwę, że zaniedbujemy modlitwę. Zresztą staram się, ale to jest jeszcze za mało, za mało. Proszę Ducha Świętego, aby On mobilizował, budził każdego dnia, że modlitwa przecież zbliża do Boga. Modlitwa wypełnia, przez modlitwę możemy być napełnieni Duchem Świętym. Dostarcza mocy dla składania świadectwa dla Pana. Buduje duchowo, pomaga zwyciężać szatana. Modlitwa wprowadza społeczność z Bogiem, czyni realnym obecność Chrystusa. Ja dziękuję, bo z przeszłości też wiem, że gdy były organizowane modlitwy w zborach, no mała była frekwencja, ale to jest tak bardzo ważne, abyśmy w jedności, przecież w dziejach apostolskich w jedności wołali fakt, że wszystko mieli wspólne, później jakby się zasiedzieli, musiał Bóg ich rozproszyć. I czy my musimy mieć rozproszenie, żeby zacząć się gromadzić i wołać, czy my musimy tak samo przeżyć jak w dziejach apostolskich? Chyba Bóg do tego będzie musiał doprowadzić, abyśmy naprawdę wzięli się do pracy. No, mówię o sobie też. W miarę się staram, ale to jest za mało, za mało, ciągłe zmęczenie. Proszę Boga, aby ochrzcił mnie w Duchu Świętym, aby też proszę o to, aby W Kościele objawiają się dary Ducha Świętego, tak potrzebny. Dzisiejszy czas jest tak trudny, zresztą zawsze był trudny, ale tym bardziej dzisiaj, aby modlić się o kraj, stawać w wyłomach. Przecież w przeszłości czy królowie prowadzili życie też daleka od Boga, ale jak się przybliżyli do Boga, Bóg za nich walczył. I to dzisiaj my w modlitwie mamy przynosić każdą sprawę, każdą sytuację, przynosić, a Bóg będzie działał. Bóg będzie działał w nas i przez nas. Przez nas. Bóg pragnie mieć społeczność, abyśmy każdego dnia z Nim mieli społeczność, każdego dnia mieli relacje i też i z braćmi, siostrami, aby też gdy jest obwołana modlitwa, to tak było w przeszłości i widzę, że takie jest teraz, że jeśli jest jakieś wystawne jedzenie czy coś, wielu się zgromadza, ale jak jest modlitwa, jakby ludzie nie chcą przychodzić, nieznana to przyczyna, ale Bóg wie najlepiej, abyśmy zaczęli słuchać głosu Bożego, aby zaczęli w jedności wołać, bo nasi bliscy giną. To, że ja zostałem wyrwany, moim pragnieniem jest, aby moja rodzina, która tkwi całkowicie w uzależnieniach, całkowicie to jest widoczne, oni tego nie widzą, ale modlitwa powinniśmy przynosić ich przed oblicze, tych, którzy się pogubili, bo są tacy, którzy się pogubili i potrzebują na nowo, aby ich wołać o nich, wołać o nich do Boga, aby Bóg się zmiłował nad nimi i abyśmy byli gotowi każdego dnia, każdego dnia dzisiaj. To jest tak przez całe słowo, że to dzisiaj jest tak ważne, abyśmy nie zatwardzali serc naszych, abyśmy byli gotowi stanąć w wyłomach miast, rodzin, aby też naprawione zostały ołtarze, osobiste ołtarze modlitwy, rodzinne ołtarze modlitwy, zborowe, aby to wszystko zostało naprawione, tak jak Eliasz naprawił ołtarz i zstąpił ogień. Tak samo i w naszym życiu, gdy naprawimy swoje ołtarze, Bóg ześle ogień, aby zapalić ofiarę, aby ona płonęła dla chwały Bożej. Nie, aby to było widoczne dla ludzi otaczających nas, widoczne zstępowanie Ducha Świętego, o widoczne nasze życie, abyśmy stali na świeczniku i świecili temu ginącemu światu, abyśmy wołali też o naród. Wiadomo, że to Bóg czyni, ale Bóg w przeszłości też pobudzał przez jednego człowieka, nawet uratował narody. A Kościół powinien się obudzić do swojego celu, do którego został powołany. Nie aby wokół siebie chodzić, wokół siebie, wokół swojej zagrody, ale wokół pańskiej zagrody, która tak w Starym Przymierzu było, że czy czas mieć domy z kafelkami, a pański dom jest w ruinie. Psalm 17. Wysłuchaj, Panie, mojej słusznej sprawy, zważ na moje wołanie, nakłoń ucha na modlitwę moich nieobłudnych ust. I tu jest widoczne, że On wiedział, że nie ma obłudnych ust, abyśmy my też wiedzieli, że czy boimy się przychodzić w modlitwie, bo wiemy, że coś jest, to powinniśmy iść do komory i załatwić tę sytuację, aby one nie przeszkadzały nam służyć w miłości. Już przede wszystkim naszego Pana Jezusa Chrystusa. On tak wiele wycierpiał, abyśmy nie lekceważyli napomnień, nie lekceważyli prób, abyśmy byli ulegli w tym, abyśmy mądrze wykorzystywali czas i też wyciągali lekcje z tych prób, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty wszystkim chcesz jeszcze mówić, też wołasz do swojego ludu, aby stanął w wyłomach, Panie. Psalm 34, 17. <clears throat> Wołają sprawiedliwie, a Pan wysłuchuje ich i uwalnia od wszystkich trudności. Tak, Pan uwalnia od wszystkich trudności. Gdy mamy trudności, Pan podnosi, podźwignie, jeśli jesteśmy skruszeni, skruszonego serca i złamanego ducha. Tak pragnę Mu służyć cały czas i wołam do Niego o to, aby zmiłował się, zmiłował nad przede wszystkim posłał Ducha Świętego do swoich zborów, odnowił Pięćdziesiątnicę.
Nawoływał brat Kenenen o to, aby odnowić Pięćdziesiątnicę, aby dary Ducha Świętego, aby też w pierwszym kościele było to, że ci, co nie byli przeznaczeni do zbawienia, nie wchodzili do zgromadzeń, aby do dzisiaj, nie przez to, że gdy będą dary Ducha Świętego, nie wchodził ten, który chce siać zamęt i chociaż w zborach, w kościele są różni ludzie i nie są przede wszystkim nowonarodzeni, ale są tacy, którzy dobrze się czują, ale przyjdzie czas, w którym Pan Bóg usunie, aby pośle sito, swoje sito, które oczyści, aby tylko zostało ziarno. Panie, dziękuję Ci za to. I też <clears throat> musimy uważać na przyjmowanie nauk, które są naukami niezgodnymi ze Słowem Bożym. Jedną z takich nauk jest pojęcie fatum, pogańskie wyobrażenie, że cokolwiek robimy i cokolwiek nas spotyka, jest z góry zaplanowane i te rzeczy dobre i złe z góry i dużo i nie ma się o co modlić. Jest to błędna nauka, że Bóg nie planuje z góry, żeby posłać na stracenie. Z góry nie planuje, to my, nasze wyobrażenia Boga, które w naszych głowach mogą zaistnieć, za niczym, że po cóż się modlić, po cóż cokolwiek robić, jeśli nic nie możemy z tym zrobić, ale Bóg w swoim słowie cały czas mówi: wołajcie, wołajcie i wołajcie, abyśmy wołali do Niego, wołali, zbliżali się, uniżali, byli wdzięczni, ta wdzięczność. Bo gdzieżbym ja był, gdyby nie mój Bóg, gdyby nie Pan Jezus złożył okup, tak okup złożył, który tak cierpiał. My nieraz uważamy, że łaską, no jesteśmy łaską zbawieni, ale jaki ciężar nasz Pan poniósł, nasz Ojciec musiał odwrócić wzrok od naszego Pana.
naszego Pana. On poniósł ciężar i ja dziękuję Mu za to, że to nie ja nie musiałem nieść, a powinienem za moje nieprawości, za niszczenie życia, które On mi dał. I dziękuję, że podniósł mnie, uzdrowił i jestem dzisiaj wolny, wolny w Chrystusie Jezusie, ukryty w Nim i pragnę nieść Ewangelię, pragnę być zawsze przy Nim, zawsze być w Nim ukryty. Dziękuję Mu za to i wołam o to, abyśmy naprawili swoje ołtarze modlitwy, aby one były poukładane i drwa zapalone. Panie, dziękuję Ci, Panie, że cały czas, cały czas przypominasz, napominasz, przypominasz właśnie o ołtarzu modlitwy, o tym modlitwie stawienniczej, modlitwie, którą Ty zaplanowałeś, tak jak jest modlitwa w Jerozolimie na murach, które tam co godzinę ktoś się wymienia i modli. I dziękuję za to, abyśmy też my modlili się o siebie nawzajem, przynosili swoje problemy, modlili się o chorych, modlili się, przynosili przed oblicze Boga. Bóg jest łaskawy i miłosierny i chce uzdrawiać, chce uwalniać, ale stańmy w modlitwie do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.